Siemanko, siemanko, z tej strony MuzyQ. Chciałbym was powitać w mojej nowej serii, w moim pierwszym filmiku Antichamber. Co to takiego i z czym to się je? Dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli, jest to gra niezależna, psychologiczna i logiczna. Praktycznie w całości opracował ją samodzielnie Aleksander Bruce. Projekt ten pierwotnie był modem do Unreal Tournament 3 o nazwie Hazard Journey of Life. Później, kiedy nastąpiła premiera zestawu narzędzi UDK, autor mógł pokazać tak właściwie, na co go stać, i wzbił się na wyżyny z tą produkcją. Szczerze mówiąc, grałem w nią jakieś 2 minuty. Około. Ale przed poprzednim włączeniem. I od razu chciałem się zabrać do let's playa. Więc tak, co mamy? Na początku budzimy się w takiej komnacie. Ładnie tu nasz obrazek. To pewnie jesteśmy my. Ściana ustawień, wszystko, co powinniśmy wiedzieć. Time, który mamy. Jak długo gramy. Your progress is saved automatically as you play. Click here and delete your save game and restart. Ok. No dobra. Nie będziemy za dużo pieprzyć więcej, więc zajmujemy się grą. Click here. Jump. Powiem tak. Gra robi z ludzi idiotów. Mam skoczyć? No skoczę. Ojeny. Nie udało mi się. No coś podobnego. Gdzie jesteśmy? Jakieś wejście. The end. Tu jest koniec gry. Widzicie? Miło by było tą grę przejść. Na pewno byście chcieli skoczyć jeszcze raz. A tu jest taka magiczna zagadka. Trzeba po prostu sobie... O, pójść. Tu jest blok, trzeba go ominąć. Nie skaczcie. No i trafiamy do pierwszej komnaty, takiej pokazowej, która nam ma ilustrować grafikę, że tak to powiem. No, widzicie, jest bardzo ciekawie. Stylistyka jest super ciekawa. Więc zabierzmy się za te popieprzone zagadki. O, to już jest jedna.
To już jest jedna zagadka. Zobaczcie. Się patrzę. Dupa. Muszę tam się patrzeć. O, taka magia. Pierwsza zagadka poszła. Pierwsze koty za płoty. Dobra. Wszędzie napotykamy takie jakby obrazki, podpowiedzi. Chociaż te podpowiedzi to mi gówno dają, szczerze mówiąc. No i dobra, trafimy sobie do takiej komnaty. Miło, prawda? No pójdźmy sobie, żeby sobie to zmienić, musimy zrobić coś takiego. Fajne, nie? No okej, pędzimy dalej. <clears throat> Co my tu mamy? Jakieś znaczki. O, i w tym momencie ja skończyłem grać. Więc to, co wam do tej pory pokazywałem, to wiedziałem wcześniej, przyznaję się, ale teraz jedziemy na żywca, jedziemy po raz pierwszy, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No dobra, tu nic chyba nie wymyślę. Cofam się i będziemy myśleć nad zagadkami. Okej, pójdę do czerwonego. Tu byłem, tak? Czy nie? Byłem tu. Niebieski? Też byłem? Nie byłem. Nie. Gość siedzący przy komputerze. Tak? O fuck. O fuck. Co to było? Yes! Nie wiem. Nie wiem, co to było. Dziwne to było. Zobaczmy. Jakiś korytarz. No dobra. Pójdziemy. On chyba końca nie ma. Nie. Się jednak coś tu się jednak zmienia. Idziemy. Idziemy. O, robi się coraz ciemniej. No muszę powiedzieć, że nie jest tu za fajnie. Gdzie tu? Jest ciemno jak w dupie. Ja idę w ogóle, czy jestem w ścianie? O. Moment. O. Idziemy. Jakoś się przesuwam. Idziemy tyłem. Następny punkcik. Uff. Wyszedłem. Następny obrazek.
No spoko. Dobra. Co my tu mamy? Spadająca owca. Co to może znaczyć? O, jakaś strzałka. Ale tu nic nie ma. O, miło. Gdzie jest ta strzałka? Nie uciekaj mi. Tam mam iść. Znowu ciemno jak... Znowu ciemno jak... Jest! Uff. Przestraszyłem się trochę. Troszeczkę się przestraszyłem. Ale to nic. Nie podoba mi się to. Idę stąd. O! Jakiś gun. Będą biegać jakieś małe stworki? Zamknęli mnie. Nie podoba mi się to. Ktoś chce mnie przejechać chyba. O, nasza komnata. Miło. Co tutaj te... Aha. Exit, że tak wyjdę z tej gry, taki poobijany. Life is about getting to the end. Angielski perfekt. <laughs> A co to jest? Co my tu mamy w ogóle? Co? O, jakieś dźwięki? Aha, to to. <laughs> O matka, to to. Dobra. No dobra. Jest jakaś strzałka. Żeby iść w tamtą stronę, no domyślam się. Tylko jak to przejść? Tam jest strzałka. No nie. Nie. O kurde. Patrzcie. Wyjdę stąd zaraz, ale siebie nie widzę. O, już jestem po drugiej stronie. Mocne. Ha! Dobre. Bez kitu. No, patrzcie. Ten łeb powinien być tu, a to tu. No nie no, świetny pomysł. Jedziemy dalej. Strzałeczka. Mam iść tam, dobra. O matko, to znowu ten korytarz. A tu następny. Nie podoba mi się to. I jeszcze te dźwięki. To jest głupie. Tam jest sobie, a co, to może tak pójdę. Tu coś jest? O! Ha!
No proszę. A, mam guna jakiegoś. Co to jest? Mission Impossible? Ach, napieprzamy! Rozpieprzyć to łatajstwo całe tutaj. To nic nie robi. Aha. Bierzemy prawym. Oż ty. Dobra. To robimy wtedy tak, mam rozumieć. Jedziemy dalej. Zmyślne ustrojstwo. Ten sam motyw. Ale tylko, że taki. Miło. A poczekajcie. Aha. Przez szyby nie można. Spoko. Co to oznacza? Some doors will close. Oh. Miło. Idziemy dalej. Ha. Proste. Jak bułka z masłem. Jak chleb z masłem. Lubię chleb z masłem. Bułkę z chlebem, sorry. Dobra. A to co to jest? Jestem na wpół koły? Ja pierdzielę. Popieprzone to jest. To jest popieprzone. Biorę. Kładę. Ząg. Mój wniosek jest taki, że nie wiem, co zrobić. Chuj. A tamten jakby wziąć. Też nie idzie. Na szyby. A z jakiej to odległości w ogóle tak? O. O. Daleko. A jakby tak. Już wiem, mam pomysł. To tu. To tu. Bierzemy. Idziemy. Popieprzone. Jedno kładziemy tu. I teraz możemy coś z tym zrobić. Jestem pewny, że tak trzeba było zrobić. To jest proste i logiczne. Ta gra jest cała prosta i logiczna. Żarcik mamy. Ha! No dobra. Tym, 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 tym. Yeah. <laughs> Idziemy dalej. Nie, nie. Następny obrazek.
Aha. Ha! Znam to skądś, znam to skądś. Coś doda tu? Nie, dobra, muszę wszystko znaleźć. Biorę sobie tego klocka. Nigdy nie wiadomo, kiedy mi się takie klocki mogą przydać, prawda? <clears throat> Dobra. Jedziemy dalej. Zamknie się? Nie. Kurwa. Zamknęło się. Nie lubię takiego czegoś. Co to? O. Podest. Ha! Fajne. Co to jest za sprężyna? Zajebista jest. To nic nie daje. A może tutaj trzeba było jakieś klocki przywieźć? Ja pieprzę. Kolor się zmienił, jestem tutaj gdzieś, nie wiem gdzie jestem. A to co to już w ogóle oznacza, bo ja już nie wiem. Don't look down. Ja pieprzę. Kurwa. Yeah. Yep. Fajna jazda była. Ale coś źle zrobiłem. Coś spaprałem. Coś spaprałem znowu. Znowu się kolory pozmieniały i... No jak ja po wczorajszej imprezie. Świetnie. Ja pieprzę. To może mnie denerwuje. No dobra, nie patrzę. Zobaczymy, co się stanie. Nic się nie dzieje. Psia krew. Nie chcę patrzeć w dół. Cofnę się. Stop. A, dobre. Jasne. Aha. Następny kotek. Jedziemy dalej. Co to jest? Trzeba skoczyć. Ach, ta zagadka świetna. Co to jest? No. Klocki. Ha! Fajnie. Tylko wiecie co? Obawiam się, że to może nie być takie... Jasny!
Aha. WTF. To chyba bardziej pasuje do tej sytuacji niż takie hmm. Jakaś dziura. Świetnie. Ale to było mądre. Idziemy do WTF czy do hmy? Idę do hmy. Kuźwa. Gdzie są moje klocki? Ja pieprzę. Ja. I jesteśmy gdzie? O matko, przy tym zegarze. Świetnie. Nie. Dobra. Aha. To tak, dobra. Już? Nie mówcie mi, że muszę teraz się przez to wszystko przebijać. Zielone, tu chyba nie byłem. Tu byłem na początku, a to jest coś znowu popieprzonego. Różowe. Dwa. Tu nic nie ma. Miło. Jestem w tym samym miejscu. Ta gra chyba robi z ludźmi totalnych debili. Niedźwiedź. Byłem tu. Tutaj też byłem. Aha, matko, znowu to popieprzone gówno. Zaczynam się denerwować. To wiem, jak tu przejść. Trzeba było tak iść, nie? O. Dokładnie. Teraz, tak? Ha. Proste. I znowu tu. Idziemy. Gdzie teraz wyjdę? Dobra, idę. Strzałka. Oh. Right or left? Left. Right or left. Wybieram or. Nie idzie tak. Wybieram right. Right.
Aha, no tak, dobra, spoko. Ząg znowu. Ta gra robi na każdym kroku ząg. Dlatego jest taka popieprzona. Jest popieprzona. Nie podoba mi się to. <laughs> To jest ta gra, to jestem ja. Popieprzony jesteś. <clears throat> W dupie cię mam. Aha, mam rozumieć, że to... To było rozwiązanie. No ej. Jak? Masakra. Długo? Jeszcze? No. A tu piszę, żeby wcisnąć SC. Chyba nie wcisnę SC na klawiaturze. Albo kliknę. Co tu piszę? Wsadzę tę radę w dupę. Do tej pory wszystko, co robiłem, na polecenie tej popieprzonej gry, coś się stało, coś się działo złego. <clears throat> Nie wierzę tym tabliczkom też. Niczemu tu nie wierzę. Co by tu wymyśleć? A może rzeczywiście tu się nic nie da wymyśleć? Nie wiesz co robić, uderzaj ręką w klawiaturę i klikaj gdzie się da. Taka rada logiczna. No wszystko to wszędzie działa. W końcu coś się musi stać, nie? Popieprzone to jest. Dobra, wcisnę SC. Jestem znowu tu. Grałem? Matko! Jesny! Po raz pierwszy w tej grze mnie ciary przeszły. Weź! Weźcie mnie stąd! Kurwa, kończę, nie? Nara, cześć! To by było na tyle. Masakra. Moja tablica. Przed chwilką doznałem zonku totalnego, chyba największego, nie wiem czemu, przestraszyło mnie to. Dobra. <clears throat> To by było na tyle. Przepraszam za kaszlenie. Zapraszam do następnego odcinku. Cześć! <clears throat>